W audycji Istota Rzeczy witam serdecznie Państwa Piotra Eyoum. Państwa i moim gościem jest ojciec Stanisław Tasiemski, wiceprezes Katolickiej Agencji Informacyjnej i dominikanin, który orientuje się w tych wszystkich rzeczach, które dotyczą Ojca Świętego, ale w ogóle i tego, co się dzieje w Kościele i w Polsce, i za granicą. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Już wiele lat minęło od chwili, gdy przestała istnieć Liga Narodów, a została utworzona Organizacja Narodów Zjednoczonych. Organizacja Narodów Zjednoczonych chyba nie spełnia wszystkich tych zadań, które miała spełniać, ale w pewnym czasie jej takim dużym osiągnięciem było podanie karty praw człowieka.
To jest 1948 rok, gdyby kto pytał.
Tak, to mija 75 lat. Te prawa człowieka.
Więcej nawet, no ale w to trochę się wpisuje, rozumiem, pewien dokument.
Tak, ja za bardzo dobrze nie liczę, a przynajmniej opierałem się na tym, że dokument, który miał powstać, zaczął powstawać w 2019 roku. Oczywiście Dignitas Infinita to dokument, który powstał właśnie w związku z tą deklaracją Organizacji Narodów Zjednoczonych, co do której dzisiaj już trochę może zapomnieliśmy, jakie ma swe źródła, a nawet została przez niektórych bardzo przekręcona, bo do praw człowieka niektórzy chcą zaliczać aborcję. Więc,
No nawet niektórzy, jak wiemy, usiłują to wpisać do konstytucji, a więcej akurat rozmawiamy dzisiaj, kiedy w Parlamencie Europejskim toczy się dyskusja nad tym, żeby aborcję wpisać do Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej. No i akurat też i w Sejmie toczy się dyskusja na temat aborcji. Więc rzeczywiście zbieg dat i wydarzeń bardzo różny.
ale w Watykanie pamięta się o źródle, a więc o personalistycznej wizji człowieka, która przyświecała twórcom tej Deklaracji Praw Człowieka, której tak naprawdę nigdy nie przestrzegały takie kraje jak Związek Radziecki, który już zresztą nie istnieje, czy na przykład komunistyczne Chiny, ale nie tylko, bo w zasadzie i większość świata.
No, bardzo wiele krajów, znaczy tutaj trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, że jest to kwestia tego, czy rozumiemy w sposób zasadniczy tą wizję człowieka. Zresztą dokument, o którym rozmawiamy, Dignitas infinita, czerpie swój tytuł od sformułowania świętego Jana Pawła II, czyli nieskończona, nieogarniona godność człowieka. To jest bardzo istotna świadomość i to się bierze przede wszystkim z faktu, tak my chrześcijanie mówimy, że każdy z nas, niezależnie od rasy, narodowości, stanu zdrowia, etapu swojego życia, posiada wyjątkową godność. Na każdym, nawet osoba niepełnosprawna, której nie rozumiemy, czy osoba niedołężna, której doskwiera demencja, ta osoba posiada tą samą godność jak człowiek, który potrafi unieść ogromne ciężary, czy inny wybitny sportowiec, czy modelka, która prezentuje wszystkie swoje wdzięki gdzieś tam na wybiegu i prezentuje jakieś, wydaje się nam ideałem, celebrytka taka czy inna. Godność jest dokładnie taka sama. I to jest może bardzo istotne przypomnienie, bo dzisiaj, zresztą o tym też i wspomina dokument, odróżniamy, czy usiłuje się odróżniać prawa człowieka od praw osobowych, czyli twierdzi się, że prawa osobowe przysługują tylko ludziom posługującym się rozumem, z czego wyklucza się właśnie osoby niepełnosprawne czy osoby, które jeszcze się nie urodziły. I to jest zasadniczy spór oczywiście między chrześcijaństwem, ale w ogóle też spór cywilizacyjny. Czy człowiek zależy od swojej wydajności, czy po prostu z faktu, że jest. Tutaj trzeba powiedzieć też i czasami ten, który swoją godność jakoś poniżył, bo zdajemy sobie sprawę, że ludzie na skutek na przykład nałogów potwornie poniżają swoją godność, a jednak ta godność jest taka sama, więc oczywiście ubolewamy z powodu poniżenia godności, tego, że ktoś nisko upadł, ale to nie znaczy, że możemy za niego decydować o jego życiu, o jego prawach i tak dalej, i tak dalej.
Dignitas infinita to deklaracja, chciałem powiedzieć kongregacja, ale oczywiście to jest dykasteria Nauki Wiary, której prefektem jest kardynał Victor Fernandez i on przedstawiał ten dokument, a także zrobił takie dość obszerne wprowadzenie na jego temat.
przedstawił, jak powstawał i wiemy, że sam papież, można by powiedzieć, ingerował, czy też
Zaaprobował ten dokument, może tak, zaaprobował.
Tak, zaaprobował, ale był tym, który inspirował pojawienie się pewnych dodatkowych treści.
Ale to może to pewnych tematów. Tak, więc oczywiście tutaj musimy powiedzieć, że jest to całe mnóstwo zagadnień, ale może jeszcze, przepraszam bardzo, robimy krok wstecz, dlatego że pan redaktor wspomniał dokument, który powstawał przez 5 lat. I oczywiście tutaj trzeba powiedzieć, że jest to dokument dykasterii, to są nie tylko prefekt, sekretarz, pracownicy dykasterii na miejscu w Rzymie, ale też członkowie dykasterii, to są kardynałowie i biskupi z różnych krajów świata, w tym były przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski arcybiskup Stanisław Gądecki. To jest więc, jeżeli ktoś chciałby tak dokładniej wypytywać się, to wybaczcie Państwo, <laughs> będę może trochę z poczuciem pewnym humoru odsyłał, pytajcie arcybiskupa Gądeckiego. On dokładnie wyjaśni. Ja tutaj jestem tylko słabym interpretatorem. Natomiast ksiądz arcybiskup Gądecki zapewne też miał wielki udział, dlatego że przecież w tym dokumencie są też i wielkie podstawy, zasady. Trzy rozdziały tego dokumentu są poświęcone argumentacji, a potem dopiero mowa jest o różnych problemach. Ojciec Święty, jeżeli pan redaktor wspomniał o takich ulubionych tematach papieża Franciszka, które pojawiają się w tym dokumencie, to jest skandal ubóstwa, to jest problem wyzysku człowieka, to jest problem handlu ludźmi, to jest problem wojny. Wybaczcie Państwo, ja tak teraz mówię troszkę awista, więc jeżeli czegoś dokładnie nie powiem, no to jest wada tego, co jest słowem żywym, a nie słowem dokładnie pisanym. Gdybym siedział z kartką i tak recytował po kolei, to pewnie byłoby to szalenie nudne. Ale w każdym razie także i te problemy, na przykład troska o migrantów, bardzo bliska Ojcu Świętemu, pojawia się w tym dokumencie. To jest podkreślenie, że właśnie osoba, która ucieka ze swojej ojczyzny w poszukiwaniu lepszego jutra, też winna, no trzeba uszanować jej prawa. No ale przede wszystkim to, co nas ogromnie bardzo, bardzo jakoś porusza, to jest po raz kolejny przypomnienie. Zresztą no, ludzie bardzo chętnie mówią o tych jak gdyby przeciwstawiają papieża Franciszka jego poprzednikom. W odniesieniu do kwestii obrony życia papież Franciszek dokładnie powtarza to samo, co jego poprzednicy. Każde życie jest święte i przemoc dokonywana na niewinnej istocie ludzkiej w łonie matki jest czymś potwornym. Oczywiście także mówi o tym skandalu, jakim jest tak zwane macierzyństwo zastępcze, kiedy wykorzystuje się ludzką biedę, bo właśnie też czasami właśnie te biedne kobiety godzą się na to, żeby <laughs> rodzić dzieci, które będą potem oddawane. Zresztą wiążą się z tego różne problemy etyczne, bo jak wiadomo, przecież matka, niosąc w swoim łonie dziecko, utożsamia się, jak gdyby odczuwa i czuje jako ogromną niesprawiedliwość to, że to dziecko jest odbierane. Ale Ojciec Święty mówi także o problemie, dramacie prostytucji, handlu ludźmi, w tym między innymi o pobieraniu czy handlu organami ludzkimi. Więc no jest to ogromna dziedzina. Bardzo cieszyłbym się, gdybyśmy w tej naszej krótkiej rozmowie nie zniechęcili naszych drogich widzów i słuchaczy do spojrzenia do tego dokumentu, bo naprawdę trzeba, bo naprawdę warto.
Kardynał Fernandez mówił we wprowadzeniu też o tym, że jest, zresztą to już jest znane od wielu lat, nauczanie Kościoła, niedopuszczalne dyskryminowanie ze względu na orientację seksualną i to, że ktoś jest na przykład gejem, nie oznacza, że można go dyskryminować, bo to też jest kwestia związana z godnością osoby ludzkiej, ale jednocześnie to wszystko, co zostało powiedziane, chociażby o gender, jest tym, co można by powiedzieć kłuje w oczy te wszystkie lewicowe organizacje, ludzie.
No to jest bardzo, bardzo jest jasno powiedziane. Trzeba powiedzieć, bo my używamy tego angielskiego sformułowania gender, czy angloamerykańskiego. To jest to, co my nazywamy po polsku płeć kulturowa. Czyli ktoś powie, że pomimo tego, że wyglądam jak mężczyzna, czuję się kobietą. Otóż dokument bardzo jasno mówi o jedności człowieka, czyli płeć biologiczna i płeć kulturowa po pierwsze powinny być ze sobą zgodne. I to nie jest tak, że na przykład sobie przedstawiam, że dzisiaj jestem mężczyzną, a jutro będę zachowywał się jak kobieta. No i poza tym jeszcze jedna rzecz bardzo istotna, to jest kwestia operacji zmiany płci. Dokument bardzo jasno wyjaśnia, że i tutaj przepraszam bardzo, bo jeszcze tutaj trzeba powiedzieć o czymś takim. Dokument mówi jasno i wyraźnie, chodzi o ideologię. Czasami mówi się na przykład studentom, że jest nauka gender. Nie. Są owszem projekty finansowane i może jakaś uczelnia, jeden czy drugi naukowiec pod hasłem gender dostanie fundusze na jakąś pracę. Może to być na przykład w dziedzinie literatury to, co klasycznie nazywało się krytyką literacką, odróżnienie na przykład stylu pisania kobiety od pisania mężczyzny, czy może jakiś mężczyzna pisze w zniewieściały sposób, czy ktoś się zachowuje w sposób zniewieściały, no ale to jeszcze nie znaczy, czy jakaś kobieta jest bardzo męska, podejmuje decyzje. No są różne charaktery, czasami przecież zdarzają się no chociażby lekarki, które poświęcają się wyłącznie swojej pracy, różne siłaczki, nauczycielki, które w przeszłości poświęcały się całkowicie tej pracy, jaką jest kształcenie dzieci. I to jest coś bardzo pięknego. Ale oczywiście to też charakter. Ale nie róbmy z tego ideologii. To jest kwestia lansowanej ideologii. Czasami ma to formę <clears throat> tego, co nazywają niektórzy, na przykład w Afryce, kolonizacją ideologiczną. I robi się w związku z tym bardzo wiele zamętu, zwłaszcza ludziom bardzo młodym, <clears throat> jeszcze nawet no, kilkunastoletnim. Sugeruje się, że mogą dokonać operacji i dziewczyna może stać się chłopakiem albo odwrotnie. Oczywiście efekt tego jest taki, że osoba z takimi zaburzeniami osobowości, które w takim wieku kilkunastu lat się zdarzają, może być okaleczona na całe życie i <laughs> może być wręcz doprowadzona do samobójstwa, no bo to są rzeczy straszne. Zresztą też oczywiście jeden z tematów, który pojawia się, przepraszam już tak, ale jeszcze wracając do tej kwestii tylko operacji, bardzo wyraźnie odróżnia się te sytuacje, kiedy istnieją jakieś anomalie narządów, które trzeba chirurgicznie poprawić zgodnie z płcią danej osoby, a co innego właśnie takie przerabianie kobiety na mężczyznę czy mężczyzny na kobietę.
Zresztą takie wypadki też mamy i w życiu publicznym różne. Więc nieszczęście człowieka, jakieś głębokie zaburzenia osobowości i tutaj trzeba przed tym przestrzec. Natomiast także mowa jest o takich sytuacjach jak eutanazja, którą dzisiaj w wielu krajach Europy Zachodniej się legalizuje. I znowu jest to jedno wielkie wołanie o poszanowanie daru życia ludzkiego. My mamy to życie i mamy je dobrze przyjąć, dobrze przeżyć, nawet kiedy są sytuacje trudne. To jest może bardzo istotne.
Papież ingerował, tak jak to można byłoby określić, a w zasadzie prosił o to, żeby pojawiły się pewne treści związane z właśnie z tym, co mu leży szczególnie na sercu, a więc z ludzką biedą i z takimi rzeczami, które są związane z... Tak,
Wojna, skandal wojny, też o tym przecież mowa.
ale chociaż gdy słuchamy wypowiedzi papieża, to nie jesteśmy pewni co do tego, czy istnieje wojna sprawiedliwa, to ten dokument jednak mówi wyraźnie, że jest prawo do obrony, a więc pozostaje na gruncie tej zasady, którą ojca współbrat, święty Tomasz, już od dawna przedstawił i którą Kościół właśnie głosił, że jest też prawo do samoobrony czy do obrony i wtedy wojna jest czymś usprawiedliwionym, gdy się jakieś państwo broni. Chociaż rzecz jasna jest zaznaczone, że jest to wielka krzywda, która dzieje się ludziom.
Tak, oczywiście tutaj trzeba powiedzieć, istnieje prawo do obrony koniecznej i przechodząc z tych wielkich spraw świata, no to jest zawsze świadomość tego, że chociaż wiemy, że ludzkie życie jest święte, no to człowiek ma prawo do obrony. Jeżeli jakiś napastnik napadnie na kobietę, to normalny mężczyzna zrobi wszystko, żeby tą kobietę ratować. Ważne jest to, żeby nigdy jak gdyby reakcja nie była nieproporcjonalna w stosunku do zagrożenia. Jeżeli mamy do czynienia z napaścią złodzieja, również mamy prawo się bronić, z tym, że rzecz jasna to musi być proporcjonalne do zagrożenia. A więc klasyczne wykładnie, o których trzeba pamiętać. Tym niemniej no, są to teksty, które mają skłonić przywódców politycznych, bo to oni przede wszystkim odpowiadają za kwestię pokoju w świecie, do refleksji nad tymi sytuacjami. Tutaj też mamy świadomość tego, że prawo do uzasadnionej obrony jest jakoś ta kwestia nawoływań do rozbrojenia. No, jest to kwestia bardzo delikatna. Niestety ciągle żyjemy na świecie, który jest skażony grzechem pierworodnym i tak jak widzimy, że są ludzie, którzy mają pokusę, żeby kogoś okraść i niestety cały czas musi istnieć policja, żeby to uniemożliwić. Tak samo muszą istnieć siły zbrojne, które muszą mieć skuteczne środki, żeby odstraszyć agresora, który chciałby na przykład napaść na nasz kraj.
To jest starożytna zasada si vis pacem parabellum, chociaż papież nawołuje do tego, by jednak nie wydawać pieniędzy na zbrojenia. Ale to nie w tej deklaracji naturalnie. Mam nadzieję, że deklaracja ta zostanie zauważona przez polityków, chociaż rzecz jasna dzisiaj Organizacja Narodów Zjednoczonych jest organizacją, która niewiele może, ale mimo wszystko Stolica Apostolska traktuje ją bardzo poważnie. Może też i niektóre państwa będą traktować poważnie to, co było w podstawach założycielskich tej organizacji.
Znaczy ważne jest to, żeby ONZ nie lansował programów aborcyjnych, antykoncepcyjnych, nie lansował różnych kolonizacji kulturowych. To jest może bardzo istotne. Również Światowa Organizacja Zdrowia, jedna z agend ONZ-u, no żeby nie lansowała, zaniechała lansowanie tak zwanego programu zdrowia reprodukcyjnego, który jest niczym innym jak lansowaniem aborcji.
Bardzo dziękuję ojcu za to omówienie deklaracji Dignitas Infinita
Bardzo skromne, bardzo skromne i raczej mamy nadzieję, że to właśnie raz jeszcze powiemy, zachęcamy do lektury.
ze względów czasowych. Wszystkiego dobrego życzę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.